Assassin's Creed Nexus, kolejna część z naszej ukochanej serii, która to znajduje się w produkcji. Lecz jest małe ale. Jeżeli pierwszy raz o niej słyszycie i jesteście ciekawi, cóż to takiego, to idealnie trafiliście, gdyż właśnie tym się zajmiemy w tym materiale. A informacje, które to mamy na jej temat, są jak to zazwyczaj bywa z przecieków czy też od insiderów, którzy to zechcieli się podzielić ze społecznością tymi tajnymi informacjami, a w opisie znajdziecie wszystkie źródła, na podstawie których został stworzony ten materiał. A tymczasem zapraszam do filmu. Tak więc Assassin's Creed Nexus, czyli kolejna odsłona zmagań Templariuszy z Bractwem Ukrytych, o ile to jest nadal aktualne, gdzie tym razem wcielimy się w najemnika z perspektywy pierwszej osoby, a będzie to spowodowane przez gogle V R, na które to właśnie ten tytuł wychodzi. Jest to interesująca sprawa, tym bardziej, że takowa odsłona została już zapowiedziana bodajże dwa lata temu, po prostu jako Assassin's Creed V R, lecz dotychczas nie było o niej za dużo powiedziane. Co ciekawe, źródło donosi, że gra ta ma zawierać misje, w których pokierujemy kilkoma różnymi protagonistami, zarówno naszym ulubieńcem EZIO, dalej przez Connora, Haythama, a na Kassandrze kończąc. Lecz kto wie, może i więcej znanych nam już postaci się tam pojawi. Co do mechaniki, jak i stylu rozgrywki, ma on się skupiać na klasycznym dla asasynów gameplayu, czyli skradaniu, eliminacjach z ukrycia przy użyciu ukrytego ostrza, kuszy, noży do rzucania. Do tego, by zdezorientować przeciwnika, będzie można użyć bomb dymnych, czyli w dalszym ciągu klasyka gry. Idąc dalej, mamy kradzieże kieszonkowe, otwieranie zamków, wspinaczkę po ścianach oraz parkour, ale i oczywiście nie mogłoby się obejść bez skoku wiary. Z rzeczy, o których dotychczas Leaker nas poinformował, to fakt, iż wersja, w którą on grał, były dwa możliwe tryby poruszania się. Jeżeli jesteście zapoznani z V R-em, to będziecie się orientować. Jeden z nich wyglądał jak na padzie, czyli za pomocą analogów, natomiast drugi polega na przeskakiwaniu za pomocą, nazwijmy to, teleportu we wskazane miejsce. I przy drugiej metodzie ważne jest to, że będzie jej towarzyszyć efekt dźwiękowy, w zależności tego, jak blisko przeciwnika będziemy chcieli podejść. Czym bliżej, tym głośniej, tak by skradanie miało sens, jak mniemam. Jednocześnie, by nie dać możliwości graczowi pojawiania się całkowicie przy przeciwniku, tak by ten nas nie zauważył. Co do samego poruszania wertykalnego, czyli pionowego, Ubisoft miałby to rozwiązać bardzo podobnie do tego, co mamy w tej chwili, czyli trzymamy jeden przycisk i biegniemy na przeszkodę, na którą chcemy się wspiąć, co w sumie nie jest niczym nadzwyczajnym. Pytanie tylko, czy przeskakiwanie między większymi odległościami będzie zrealizowane w jakiś ciekawszy sposób, gdyż widziałem już w innych tytułach, że da się to ciekawie zrealizować. W przypadku mechaniki walki ma się ona opierać na timingu, czyli trzeba będzie wyprowadzić cios w odpowiednim czasie, w momencie gdy przeciwnik opuści blok. Jak donosi źródło, tym razem gracze nie będą mieli do czynienia z wielkim otwartym światem, jak to miało miejsce w ostatnich odsłonach serii, A to ze względu na specyfikację sprzętową, jaką są gogle V R, w których to o wiele lepszą imersję oraz wrażenia z rozgrywki czerpią gracze kierowani konkretną ścieżką, skrupulatnie zaprojektowaną. Lecz również samym ograniczeniem w takiej specyfikacji jest sprzęt potrzebny do płynnej, satysfakcjonującej rozgrywki. Tak więc powiedzmy, że pod względem gameplayu robimy krok do tyłu, aczkolwiek sam fakt podjęcia próby stworzenia gry na gogle V R przez tak duże studio jest czymś niespotykanym. Co prawda Valve nam już pokazało za sprawą Half-Life Alyx, że można zrobić mega grę na gogle, lecz tutaj mamy do czynienia z tytułem, w którym poza fabułą ważna jest również mechanika wspinania się i płynnego pokonywania przeszkód, do tego walka wręcz, czy to za sprawą ukrytego ostrza, czy też miecza. Co wydaje mi się, że może być wyzwaniem dla Ubisoftu, choć są już na rynku gry V R, które mogą trochę ułatwić im to zadanie. Więc bądźmy dobrej myśli. Co do samej rozgrywki, mamy w niej dostać szesnaście indywidualnych misji, do których również zalicza się tutorial. W pierwszym momencie pomyślałem, że to dość mało, lecz prawdę mówiąc to sama liczba niczego nie definiuje. Tym bardziej jeżeli będą one rozbudowane, składające się z kilku etapów, takich chociaż jak wprowadzenie fabularne, śledztwo, skradanie i ewentualnej eliminacji przeciwnika, czy też wykonania innego głównego celu zadania. Dodatkowo w artykule źródło wspomina, że przez wspomnianą już wcześniej mechanikę otwierania zamków, misje w znaczącym stopniu się wydłużają, co najwidoczniej potrafi w aktualnej wersji przysporzyć graczowi nie lada problem. Dostaliśmy nawet materiał nagrany z lobby gry, na którym to widzimy zarówno pierwsze menu w grze, dodatkowo wersję Androida, na którym pracuje system. Tutaj również możemy zauważyć w tle przestrzeń typową dla gier z serii Assassin's Creed w postaci bloków testowych czy też anomalii, z którymi się już spotkaliśmy między innymi w Valhalli. Przechodząc dalej, widzimy kalibrację użytkownika, a na koniec mamy widoczne wejście do Animusa, co jest jednoczesnym przejściem do listy questów. I tu jako pierwsze widzimy zadanie, w którym naszym protagonistą będzie EZIO, a zadanie nosi nazwę Miecz EZIO. Co do całej reszty, na tą chwilę nie wiadomo, jak to będzie wyglądać oraz czego będzie dotyczyć sama fabuła. Czy będzie to jedna historia, w której będą powiązane losy wszystkich wcześniej wymienionych postaci, czy też zbiór różnych osobnych opowieści, w stylu jaki rzekomo ma być zaimplementowany w przyszłej usłudze live, czyli Assassin's Creed Infinity. A na tą chwilę pozostaje nam być dobrej myśli, że Ubi wykona kawał dobrej roboty i przebije tą produkcją chociażby Half-Life Alyx. Co prawda poprzeczka jest naprawdę wysoko zawieszona, ale trzeba być dobrej myśli. A tymczasem to było na tyle w tym filmie. Zapraszam do pozostałych moich materiałów i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć, cześć, cześć!